Każdy turysta, który uczestniczył w wycieczce, zaginął, a Paul zawsze mówił, że to tragedia dla nas wszystkich. Ale życie jest pełne niespodzianek, czasami nawet tych najbardziej nieoczekiwanych. Cóż, to nie pierwsze zniknięcia w Goobersville. W rzeczywistości Paul Bearman prowadził swoją działalność z ukrytym motywem. Wycieczki, które organizował, były tylko przykrywką. W rzeczywistości były to rytualne ceremonie, które odbywały się w ukrytych zakamarkach zakładu pogrzebowego, do których dostęp mieli tylko nieliczni. Za pomocą swojego krwawego rytuału Paul wierzył, że może przywrócić do życia coś, co zostało zapomniane. Starożytną siłę, która według legend miała moc przemiany śmierci w wieczne życie. Każdy znikający turysta był częścią tej przerażającej ceremonii. Ciało zaginionej osoby było używane w rytuale, który Paul odbywał w tajemnicy, a jego okrzyki radości często docierały do ucha przypadkowych przechodniów w nocy. Ostateczne doświadczenie polegało na tym, że turysta był wprowadzany do specjalnie przygotowanej komnaty w zakładzie pogrzebowym, gdzie ściany były wyłożone ludzkimi kośćmi, a sufit zdobiły rustykalne obrazy przedstawiające śmierć i mroczne rytuały. W tej komnacie Paul odbywał swój rytuał, składając ofiary na pradawnych ołtarzach. Jego celem było przywołanie demonów z zaświatów, które miały zapewnić mu wieczne życie, ale w rzeczywistości uwalniał tylko chaos. Po rytuale Paul nie opowiadał o swoich działaniach, jednak mroczne słuchy zaczęły krążyć w miasteczku. Pewnego dnia, kiedy słońce zaszło i cmentarz pogrążył się w ciemności, ludzie zaczęli dostrzegać niepokojące zjawiska. Zniknięcia turystów nie były przypadkowe. Każde z nich było związane z mrocznym rytuałem, a ich dusze były wciągane w krąg straszliwego przekleństwa, które Paul stworzył. Pojawiające się w miasteczku dziwne, niewyjaśnione zjawiska, takie jak ruchome cienie, przerażające dźwięki czy znaki na grobach, były efektem działania demonicznych sił, które Paul uwolnił. Pewnej nocy, po niezliczonych godzinach tańca i rytuałów, Paul dostrzegł coś przerażającego. Demony, które przywołał, zaczęły manifestować się w jego zakładzie pogrzebowym. W chwilach największego zamieszania Paul został otoczony przez mroczne, zniekształcone postacie. W cieniach zakładu pogrzebowego jego ciało zostało rozszarpane przez demoniczne ręce, które wyszły z przerażających otchłani, które stworzył. Po jego śmierci zakład pogrzebowy w Goobersville pozostał zamknięty, a miejscowa ludność unikała cmentarza, bo ponoć do dziś można tam usłyszeć echa jego straszliwego tańca i śmichy upiorów, które krążą w ciemnych zakamarkach. Miasteczko zostało na zawsze naznaczone przez mroczne rytuały Paula Bearmana, a jego imię przeszło do legendy jako przestroga przed odkrywaniem tajemnic, które powinny pozostać w ukryciu.